Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. W dzisiejszym filmiku na moim kanale. No, dzisiejszym waszym odcinku, dawno o tym kanale nie było odcinka, bo po prostu, no, nagrywałem po prostu na inne kanały, to miałem dużo po prostu roboty, więc dlatego po prostu nie nagrywałem odcinka na ten kanał. Ale powracam, tak więc tutaj powracam ten kanał, jeżeli jest relacja na panu mam bana, no. Raz na panu mam bana, więc co? Będziemy po prostu słuchać. Zmieniam kamerkę, żebyście widzieli tę piosenkę i to wszystko, animacje i tak dalej, bo to a, a, animacja e, Minecraftowa na kanale Palion Games. Nie, nie na kanale Palion, tylko na kanale Palion Games, więc co? Oglądamy. No, więc właśnie widzowie, już jesteśmy, więc co? Włączamy.
Zacząłem sam, a przede mną cały świat. Tam poznałem ludzi, którzy zostali do końca. Wtedy nie wiedziałem, że gdy minie czas, z tymi łobuzami właśnie tu powstanie wioska. Pierwsze diamenty i mój pierwszy domek.
W Domenówkach.
Pamiętam do dziś moją pierwszą zbroję.
Oglądałem to.
Wojan mi podał rękę, a więc za nim stoję. To dzięki tobie.
Ale po prostu trochę, tylko trailer był.
Dziś mam bana, mam bana.
O, to słyszałem.
Może skończy się do rana.
No tylko to widziałem.
Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana.
Może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam.
Parę powodów do dumy, raz uratowałem ptysia od lawy. Oddam ci ostatni totem, jeśli cokolwiek złego się wydarzy. Jeśli zepsuje się kilof, to zamontujemy w jaskinie dynamit. Nawet jeśli Nubek powie, <laughs> że jesteśmy debilami, to nadal go lubię i nadal go kocham jak brata. To moja rodzina i za nimi murem, nawet jeśli wyłapię bana. To moja rodzina. Mimo że mam tylu braci, nie zapomniałem o Kati. Każdy tu jest wyjątkowy i jakiś. Nie umiem tego wyrazić jak bardzo. Jak mi brakuje tych chwil, nie mogę tak dłużej żyć. Chciałbym wrócić na serwer, najlepiej jeszcze dziś. Herobrine'a się nie boję, a haker nie znaczy nic.
Chyba haker.
Wiem, że podłożyłem wojan tobie T N T pod chatę, ale się naprawię.
Haker właśnie jest na serwerze Wojanowic.
Dajcie tylko mi wbić.
Dziś mam bana, mam bana, moje skończy się do rana, mam bana. Miałem emeraldy do wydania, mam bana, mam bana, moje skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana, moje skończy się do rana. Wchodzę na serwer.
Miałem emeraldy do wydania.
Mam bana, mam bana, wchodzę na serwer do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada.
Mam
O kurczę. Skończył się?
Czuję się opętany, haker wchodzi mi do głowy.
Nie.
Gdy zasypiam, on w rogu pokoju stoi. A przecież mówiłem zawsze, że Paweł się nie boi. Czuję się opętany, chyba czuję się chory. Mam pozbawione życia całkowicie białe oczy. Nie poznaję się, czy to jestem ja? Teraz słyszę głosy, teraz żyję tylko w nocy.
Palion, nie, bo zniszczył Wojanowice!
Teraz jestem tym, co kiedyś budziło strach. Dziś spalę całe miasto, niech się jara. Nie potrzebuję nikogo, mogę zostać sam. Dziś spalę całe miasto, niech się jara.
Nie.
Nie potrzebuję nikogo, mogę zostać sam.
No i Wojanowice zniszczone. To jeszcze nie koniec chyba, dobra. Co to jest?
Mam nadzieję, że animacja się podobała, a nowa piosenka Zielone cztery już czternastego grudnia.
Aha, to to wiemy.
Do zobaczenia.
Słuchajcie, zielone, zielone, zielone cztery, już czternastego grudnia, padajcie, bo będzie na kanale. A, na kanale Palion, tak, <laughs> nie Palion Games. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. My się widzimy już jutro. No, jutro na kanale T będzie film. W końcu na, powstał ten kanał. I dziękujemy. Nara.